Ohajo, tutaj Miku-chan i dzisiaj będę interpretować piosenkę Ćwingiel autorstwa Antropolity. Puszcza na wizji sławne teledyski. Antropolita mówi tutaj o tym, że chciałby mieć bardzo popularne teledyski, żeby spełnić swoje marzenia i pokazuje, że warto o nie walczyć, bo się nie poddał nadal. Leci dalej, pcha to w górę, leci w górę. I tutaj też zachęca właśnie ludzi, żeby po prostu puszczali na wizji, żeby innym pokazywali jego utwory, z których naprawdę można czerpać różne wartości w treści. Modeli w klipach wierzę do jej cipki. Antropolita ma znajomości z pięknymi dziewczynami i pokazuje, że każda dziewczyna może być modelką. Dlaczego? Ponieważ w teledysku do piosenki tytułem Albania była jego wspaniała dziewczyna. Antropolita nie dyskryminuje kobiet. Każda jest według niego piękna. Natomiast wierzę do jej cipki pokazuje, że Antropolita ma powodzenie i dzięki temu, że nie poddał się z muzyką. Dziewczyny na niego lecą, co pokazuje, że jeśli chcecie ukraść serce jakiejś niewiasty, musicie pchać to dalej i musicie się poddawać. Ale zagrywam mecz. Strzelam ciągle hat-tricki. RL9, Prime Neymar Habibi. Oczywiście meczem tutaj najprawdopodobniej jest podejście Antropolity do muzyki i pokazuje tutaj, że cały czas trafia, że jego piosenki trafiają do różnych odbiorców, że nigdy nie przegra, jest jak Robert Lewandowski, lub jak Neymar oczywiście. I jest w swoim prime. Mów mi daddy, mówi kup mi nowe stringi, to popełnię grzech, o który mnie poprosisz dziś. Antropolita tutaj chwali się tym, że jest, może być jakimś ojcem, ponieważ tyle zna z tego swojej muzyki, że może opiekować się innymi, może płacić za nich, może po prostu być właśnie ich ojcem, pełnić rolę ojca, czyli szefa rodziny, głowy rodziny i że nie ma co się martwić z nim, ponieważ zawsze was wykarmi, będzie zawsze miejsce, cieszy się i zawsze wam coś kupi. Kupi nowe stringi oczywiście, pokazuje, że zawsze spełniam zachcianki swojej dziewczyny i kupuję jej po prostu prezenty, które chce. To popełni grzech, o który mnie prosi. No właśnie, tutaj widać, że dzięki temu, że Antropolita jest tym bossem rodziny i potrafi zadbać o kobietę, kupić jej prezent, no to dziewczyna mówi, że muszę mu obdarować całą siebie. Nie musisz mnie namawiać, bo jesteś tak perswazyjny. No właśnie. Tutaj jest nawiązanie do tego, że Antropolita jako ojciec, jako ta głowa rodziny, nie musi namawiać żadnej dziewczyny ani onego, ponieważ jest na tyle męski i na tyle sukcesyjny, tak dużo osiągnął dzięki właśnie temu, że się nie poddał, mimo że go cisnęli wszyscy, że dziewczyny po prostu na to lecą. Kobietom się podoba tak silny mężczyzna jak Antropolita i po prostu perswazja to jest cały jego wygląd, więc on nie musi nic mówić, dziewczyny od razu na niego lecą.
A ja na to: baby, daj mi spać, bo ja muszę robić biznes. Gdzie Antropolita pokazuje, że nie liczy się jego seks, że jedyne, czego on chce, to robić biznes. On chce być successful w swojej karierze. On nie chce cipek. On chce osiągnąć to, czego nikt nigdy nie osiągnął. On chce być ponad wszystkimi. Może się wyspać dziś, a jutro zarobić Ćwingiel. Czyli Antropolita pokazuje, jak bardzo jest kreatywny, że jest właśnie humanistą. W tym tekście można zauważyć, że on dziękuje światu, ludziom, że tak wyewoluowali, że mamy taką samoświadomość, że potrafimy tworzyć własne słowa, własne rzeczy. Wszystko jest stworzone dzięki ludziom. I Antropolita stworzył nowe słowo, jakim jest ćwingiel. Właśnie to jest cudowne, że możemy być aż tacy kreatywni, że nie jesteśmy zamknięci w jakichś normach. Antropolita pokazuje, że nie ma czego się bać. Możemy wyjść ponad innych, możemy wyjść za szereg. Nie musimy cały czas stać z boku, nie musimy być tymi szarymi ludźmi. Możemy być kimś ważnym. By wydoić krowę, oddać za mleko życie. Krok, krok, krok po kroku cel idzie. To oczywiście znowu jest nawiązanie do powolnych kroczków do celu. Czyli no, bycia największym artystą i najbogatszym człowiekiem, który nie potrzebuje cipki, aby być szczęśliwym. To oczywiście jako wydojenie krowy, to znaczy, wiecie, jeśli się doi krowa i uratuje z niej mleko, tę krowę najprawdopodobniej dobrze karmisz, to się opiekujecie, że dało dużo mleka. Czyli Antropolita oczywiście nie chodzi o dosłowne dojenie krowy, tylko o, że tyle leci z muzykiem, taką robi quality muzyka, że po prostu pieniądze same lecą. To jest tak dobrym artystą. Zamykam 2024, a bym otwierał 30. Szkoda, że w 17 już robiłem tego typu tracki. Oczywiście Antropolita mówi, że zamyka rok 2004 swoją piosenką, jaką jest Ćwingiel, i że nie jest ponad innymi, ponieważ wcześniej robił, parę lat temu robił to, co teraz robią ludzie w mainstreamie. Antropolita to zaczął. On tak naprawdę jest trendsetter, nie Multi, nikt inny, tylko Antropolita. To jest cudowne, przecież pokazuje, nie bójcie się, kiedy się wyśmiali, to będę robić to, co wy. Jestem jedyny unikat jak Ronaldo, CR Chris. Czyli jest mały związani, że jest unikalny i on był ponad wszystkimi, on był przed wszystkimi. On jako jedyny zaczął taką muzykę, on zaczął robić, on się nie wstydził tego, on nie jest jakimś streamu, co po prostu lecą coś ludziom. On to zaczął. On jest ich ojcem. On jest ojcem tej muzyki, jest ojcem podziemia. Nigdy nie było tak odważnego artysty jak Antropolita. To jest cudowny człowiek, naprawdę. Warto mówić swoim dzieciom o Antropolicie i pokazać właśnie im, jak się Antropolita znał na to, że w macie dojść do tego filmu.
Gdybym był w FIFA, chcieliśmy trafić paczce, ale nie jestem. Jestem zajęty trochę. Oczywiście Antropolita tutaj mówi fakty. Był w FIFA, to byście chcieli go trafić, dlaczego jest tym superem. Jest wielki, jest potężny, jest cudowny. Ma w sobie tyle siły, tyle talentu, tyle odwagi, że jakby był w FIFA, to byłby prawdopodobnie najlepszym piłkarzem tam. Ale no właśnie piłkarzem nie jest, tylko raperem. Także tutaj mamy taką aluzję, że wiecie, że byłby najlepszym piłkarzem, ale jest najlepszym raperem w Polsce. Z czym oczywiście nie można się kłócić. Słyszę, halap, halap, ale się nie zatrzymuję. Polali mi lean, ale nie wypiję, bo jestem clean w kurwa. Zrobiłeś burdel, to teraz sprzątaj burdel. Myślałem tutaj pokazani są hejterzy, że próbowali zatrzymać Antropolitę, który przestał, że śmieć już nie zasługuje na nic dobrego. Ale się nie zatrzymał. Przecież mamy motyw narkotyków, czyli leanu, że chcieli go no samodno wziąć razem ze sobą. Chcieli mu dać lean, żeby Antropolita upadł, żeby się uzależnił, żeby został narkomanem, żeby przestał robić tę muzykę. To jest naprawdę trudna sytuacja, że ktoś cię chciał aż tak sabotować. Aczkolwiek on się nie dał. On jest clean. On nic nie pro narkotyków, on tego nie potrzebuje. On jest cudownym człowiekiem, który ma wspaniałe wartości w sobie. Dobro, miłość, rodzina. To jest mega cudowne, jak taki człowiek funkcjonuje. Ja jestem naprawdę zszokowana. O nim powinno być na polskim. To jest tak wartościowa osoba, że naprawdę wszyscy powinni poznać Antropolitę. Czytamy, że zrobili burdel, to sprzątaj burdel. No, sądzę to ludzi, którzy robią złe rzeczy, a się tak nawiązani do narkotyków, próbowanie zniszczenia czyjejś kariery, że mają sami po sobie sprzątać i nikt za nich tego nie zrobi, co jest bardzo trafne, ponieważ jeśli ktoś próbuje cię zniszczyć, albo sam jest osobą nie za dobrą, to on za to odpowie, on będzie musiał po sobie posprzątać, nikt po nim nie posprząta. On zostanie sam na lodzie, a Antropolita będzie się wspinać w górę. Jest to nasz szklanka wody. Zajebisty, trafne spostrzeżenie, ponieważ szklanka wody nawadnia, woda jest zdrowa. Muzyka Antropolity jest zdrowa. Jego podejście do świata jest zdrowe, jego wartości są zdrowe. Sam Antropolita jest cudowną osobą. Rano siłownia, wieczorem modlitwa to dobre nawyki. Okej, oczywiście pokazuje się, żeby wstawać rano, żeby być produktywnym, warto chodzić do siłowni, nie być jak Igor AI. Trzeba pompować. Pompa. Pompki robić, a wieczorem oczywiście się modlić. Nie macie być byczkiem, tylko z wyglądu. Trzeba się pomodlić do Pana Boga. Wartości w środku, to w co wierzysz, to kim jesteś. To też jest ważne, a Pan Bóg da ci siłę. Pan Bóg nigdy nas nie opuści. Modlitwa potrafi bardzo budować i bardzo wspierać Antropolita, a się to jest dobrze, że o tym mówi, bo coraz mniej dzieci, mniej osób jest wierząca. Naprawdę.
Musicie w siebie uwierzyć, musicie znaleźć w sobie moc, żeby prosić o pomoc Pana Boga. Żeby w trudnej sytuacji, jak Antropolita na przykład, którego hejtowali, to zrozumiecie, że tylko Pan Bóg jest w stanie was uratować. Gotuję kolację, potem się rucham, to zdrowy nawyk. Oczywiście wiadomo, czasem kontakty międzyludzkie też bardzo pomagają. Także Antropy, to możesz spędzać czas ze swoją dziewczyną. I ja wam polecam spędzać kontakty z innymi ludźmi, nie można siedzieć samemu w pokoju. Trzeba czasem wyjść do innych ludzi, pogadać, przytulać się. Inni też mogą was naprawdę wspierać, warto mieć zawsze inną osobę, która będzie was wspierać i zastoi was w tej sytuacji. I zostawi was, kiedy każdy będzie się z was śmiać. Dbaj o swoje guts, balls oraz o swoje myśli. I tym tekstem zakończam dzisiejszą interpretację utworu Antropolita Ćwingiel. Dbajcie o siebie, módlcie się do Boga, słuchajcie Antropolity, wyznawajcie jego wartości. Nie jesteście bezwartościowi, jesteście cudowni. Pamiętajcie. Kocham was. Buziaczki. Bye, senpai!